Cześć, jestem Karincia i witam Was w dziesiątym odcinku z serii Podróżnik w grze The Sims cztery. A dzisiaj zwiedzamy San Myshuno, czyli miasto i apartamenty, mieszkania, w ogóle wieżowce i piękne widoki, miejskie widoki. Zresztą dzisiaj powinien być Festiwal Miłości i tam dzisiaj zakończymy odcinek i tam dzisiaj zwiedzimy ostatnią dzielnicę właśnie w San Myshuno. Ale na początek, skoro nasz sim jest głodny, to zwiedzimy dzielnicę, w której moglibyśmy coś zjeść. Wiadomo, w każdej dzielnicy powinny być jakieś stoiska z jedzeniem, a więc grzechem byłoby sobie odmówić takie, takiego miejsca, ale myślę, że warto by rozpocząć naszą wyprawę od Targu Smaków. Zresztą mamy tutaj w sumie powiedzmy pięć dzielnic, bo mamy Targ Smaków, dzielnicę mody, którą zwiedzimy jako, jako ostatnią, bo tutaj się odbywa Festiwal Miłości. Mamy również zamożne przedmieścia, mamy również dzielnicę sztuki oraz tak naprawdę Polanę Myshuno, która jest powiedzmy swoim osobnym, osobną dzielnicą, ale tak niekoniecznie. To jest coś takiego jak ten główny park w Oazie Zdrój czy w Wierzbowej Zatoczce. Niby osobna dzielnica, ale tak naprawdę to jest tylko jedna parcela. Więc zaczniemy od Targu Smaków. Nie będziemy zwiedzać dzisiaj żadnych mieszkań, ale za to będziemy sobie chodzić do tych parcel publicznych. A więc tutaj pójdziemy do klubu karaoke, tu też później pójdziemy do klubu karaoke, tu pójdziemy pewnie do siłowni, tu do galerii sztuki, a tutaj oczywiście na polany również sobie skoczymy. A więc najpierw karaoke i oczywiście nowy typ parceli, który doszedł z dodatkiem właśnie miejskie życie. I jak sama nazwa mówi, w barze karaoke możemy pośpiewać karaoke, <laughs> więc nic odkrywczego, proszę bardzo, możemy śpiewać solo, możemy śpiewać w duecie i mamy wyższy poziom śpiewania, tym odblokowujemy więcej piosenek. Są tutaj też takie skrzynki, z których możemy co jakiś czas zbierać plakaty. Również tutaj się powinny gdzieś co jakiś czas pojawiać takie pudła, z których możemy zbierać kule śnieżne i inne rzeczy. Mamy tutaj dwie budeczki, jak widzicie, mamy tutaj również miejsce do występowania. Ono się czasami pojawia tutaj w tej okolicy, czasami się pojawia gdzieś tutaj. Te budki z jedzeniem też czasami się albo tutaj pojawiają, albo też tutaj. Mamy również tutaj boisko do grania w koszykówkę, więc nie musimy mieć własnego kosza na parceli, możemy zawsze tutaj przyjść, są też drabinki. Tu jest też toaleta publiczna, proszę bardzo, tutaj też są miejsca do łowienia ryb. Bardziej tutaj przy wodzie, proszę bardzo, jak zejdziemy na dół, więc również możemy to poznajdować. A więc taka bym powiedziała, bardzo bym powiedziała taka betonowa okolica, powiem szczerze.
Ale fajna. Za chwilę też Robertem zrobię zdjęcia tutaj w tej okolicy do miniaturki, ale najpierw sobie coś zjemy. Oczywiście to są specjalne stoiska tylko z miejskim życiem i tak naprawdę tylko pojawiające się w tym mieście. Myślę, że pójdziemy sobie po curry. A co? Niech zacz-, zaczniemy od tych, powiedziałabym, najostrzejszych potraw, żeby wypróbować nasz, powiedzmy, naszego Roberta, czy podoła temu, czy nie. Zresztą tutaj możemy również odblokować wszystkie dwadzieścia siedem przepisów takich właśnie z miejskiego życia, z tych stoisk i za to też później mamy bonusik, jak wszystkie dwadzieścia siedem przepisów nasz sim pozna, więc też warto to zrobić, albo przynajmniej spróbować to zrobić, więc tutaj jest kolejna rzecz, jaką możemy robić. Tu akurat można kupić herbatkę, jakby ktoś chciała, więc są nie tylko stoiska z jedzeniem, ale też z herbatką, z babeczkami i stoisko z plonami. I to jest bardzo ważne, jeśli potrzebujecie jakichś plonów. Na właśnie stoisku z plonami takie plony właśnie można kupić, więc warto się rozglądać czasami właśnie po San Myshuno, żeby właśnie... Niestety Robert nie przywykł do jedzenia tak picha-, pikantnych potraw i niestety też ma nieprzyjemny nastrójnik przez to. I właśnie warto się rozglądać, bo na przykład można na tym stoisku z, z plonami kupić na przykład marchewki, na przykład truskawki, więc jeśli chcecie właśnie wspomagać płeć dziecka, no to warto tam się właśnie wybrać. O, widzę, że ktoś tutaj rozpoczął protest, więc takie rzeczy też możemy oglądać właśnie w San Myshuno. Zresztą w San Myshuno, tak jak mówiłam, mamy również mieszkania i to są dwa bloczki, w których znajdziemy mieszkania. W tym są chyba cztery mieszkania, jeśli dobrze liczę, a w tym są dwa. A więc w sumie w tej dzielnicy jest sześć mieszkań. Wszystkie mieszkania są jednopiętrowe. W innych dzielnicach bywają, na przykład w zamożnej dzielnicy bywają mieszkania nawet kilkupiętrowe, więc tutaj też takie czasami są. I co jest ważne w mieszkaniach, nie można zmieniać ścian z zewnątrz, dlatego niektóre mieszkania mają dziwne kształty, ale wszystkie ściany wewnątrz i wszystkie meble wewnątrz można zmieniać. Są również w San Myshuno dwa apartamentowce, e, tak naprawdę takie penthouse'y można by powiedzieć. I to są jakby takie parcele na górze wieżowca i tam wtedy możemy wyburzyć wszystko łącznie ze ścianami i możemy zbudować co chcemy, z ograniczeniem takim, że nie możemy tam budować piwnic i na poziomie zero nie możemy też zbudować przez to również basenu. Dopiero na poziomie pierwszym, jak sobie zbudujemy wyżej, to możemy tam zbudować basen, więc takie ograniczenie niestety mają apartamentowce, ale tak to działają jak zwykle, jak zwykłe, e, bym powiedziała, parcele, tylko oprócz tego, że nie można piwnic budować, więc tak naprawdę w dół się nie można zabudować, ale w górę można. Całe pięć pięter. Więc jakby ktoś chciał, to tak.
działają apartamentowcy w San Myshuno. No taki też taki mały, bym powiedziała, poradnik a propos apartamentowców. Dobra, Robert, kończ jedzenie tego jedzenia. O, właśnie, bo chciałam pokazać Wam, że takie oto powiadomienie właśnie zawsze jest, gdy nauczymy się jakiegoś właśnie nowego przepisu i to nam mówi, ile przepisów już znało, ile znamy, ile pozostało nam do odkrycia. Jeśli chodzi tutaj o właśnie tych protestujących ludków, możemy oglądać protest, ale możemy również na przykład przyłączyć się do protestu, jeśli chcemy, a więc protesty są nie tylko po to, żeby je oglądać, ale również żeby się do nich przyłączyć, więc później jak chcemy, to możemy się do takich simów poprzyłączać, ale również jeśli jesteśmy politykiem, to możemy sami organizować protesty, więc a jakby co, takie rzeczy sami również też możemy robić. No i co, ja się przełączę, ja tutaj szybko zrobię zdjęcia do miniatury i widzimy się w następnej okolicy, a tak naprawdę na ekranie miasta. To może pójdziemy zgodnie ze wskazówkami zegara, skoro chcemy tutaj pójść jako ostatni, więc byliśmy tutaj, to teraz sobie pójdziemy do dzielnicy sztuki i do galerii Kasba, czyli też do Centrum Sztuki, które jest nowym typem parceli, bo do tej pory mieliśmy muzea, a teraz mamy tutaj Centrum Sztuki, które jest dosyć przydatne. I jesteśmy w Centrum Sztuki. Jak widzicie, zaczęło w San Myshuno padać, niestety, więc tutaj proszę bardzo, tak wygląda, a może na tabie pokażę miasto, proszę bardzo, więc dużo wieżowców, takich bardziej w tle, ale też takich troszeczkę bliższych, bardziej też użytkowych, więc piękna, bym powiedziała, makieta, proszę bardzo, dookoła zrobiona powiedzmy z wieżowców tutaj, więc w tym Centrum Sztuki naprawdę czujemy się pośrodku po prostu miasta, tak można by powiedzieć. I mamy właśnie tutaj dwa mieszkalne wieżowce, albo nawet i trzy, bo tutaj jeden, drugi i trzeci, proszę bardzo, więc mamy mieszkania. Tutaj zawsze znajdziemy właśnie jakieś budki z jedzeniem i innymi rzeczami. Tutaj często są również właśnie również takie właśnie tablice do wystawiania swoich obrazów albo właśnie takie te stoły do wystawiania swoich obiektów. Tu zawsze znajdziemy sztalugi, czasami znajdziemy również miejsce do własnego malowania tutaj malowideł, właśnie murali czy graffiti. Czasami mamy właśnie miejsce do występowania. Również jest tutaj toaleta publiczna, również tutaj znajdziemy skrzynki na plakaty, również co, co jakiś czas pojawią się oczywiście pudełka z śnie, śnie, tymi kulami śnieżnymi. Niestety chyba w tej okolicy nie ma miejsca do łowienia ryb, więc tutaj nie złowimy sobie rybek, niestety, ale tutaj odbywa się tutaj festiwal humoru i harców, a więc tutaj mamy jeden festiwal jakby co i mówię, tutaj jak chcemy coś sprzedać, coś namalować, Powystępować zawsze możemy, zresztą mamy tutaj Centrum Sztuki, gdzie mamy również na, pię- na piętrach różne udogodnienia, mamy miejsce do rzeźbienia, mamy jeszcze dodatkowe sztalugi, mamy i nawet stolik dla małych, dla dzieci do malowania mamy, na górze mamy również instrumenty muzyczne, i keyboard się znalazł, i gitary, i fortepian, i skrzypce, lustra mamy, więc nawet można ćwiczyć charyzmę i proszę bardzo, ładnie tutaj na samej górze możemy jeszcze jakieś tam obrazy podziwiać, zresztą tutaj mamy sporo obrazów również na dole do podziwiania i oglądania, więc tutaj jeśli ktoś jest w, kar- w karierze krytyka, to na pewno będzie często musiał tutaj przychodzić i obrazy oglądać, więc to jest taka, bym powiedziała, stała rzecz, jaka tutaj, bym powiedziała, się dzieje, więc jest, jest sporo tej rzeczy, takich bardziej, bym powiedziała, artystycznych, no bo to jednak jest, powiedziałabym, centrum sztuki i fajnie jest, że tutaj jakby coś zawsze możemy właśnie swoje dzieła sprzedawać. Za jakiś czas może tutaj przyjdzie jakiś sim i wystawi właśnie jakieś swoje dzieła i będzie można kupić obrazy. Mówię, również czasami się pojawia tutaj, jak właśnie nie to do sprzedawania obrazów, to to do sprzedawania własnych, powiedziałabym, znalezisk, czy to żab, czy innych rzeczy. O, proszę bardzo, pani Eliza Pancake swój jeden obraz wystawiła, proszę bardzo, więc jakby coś można kupić średni obraz impresjonistyczny od Elizy Pancake, z tym, tym razem Robert, ale my oczywiście tego robić nie będziemy. Idziemy w kolejne ciekawe, myślę, miejsce i tym razem będzie to Polana San Myshuno. Bo oczywiście idziemy według wskazówek zegara, więc teraz wylądujemy w parku centralnym parceli, chyba to jest sześćdziesiąt cztery na sześćdziesiąt cztery, największej parceli właśnie w całym San Myshuno. Ten park jest tak skonstruowany, by dało się tutaj urządzić wesele i ślub, więc mamy łuczek, proszę bardzo, na którym właśnie nasi simowie mogą wziąć ślub. Mamy również tutaj fajerwerki, które wystrzelą tuż właśnie po pocałunku pary młodej. Również mamy fortepian, żeby ktoś mógł tutaj przygrywać i krzesło oczywiście dla gości, którzy oczywiście na nich nie usiądą, <laughs> więc mamy również altanki, jakby coś jest tutaj mikroskop, więc można sobie pooglądać, albo nowożeńcy mogą iść na małe barabara na przykład. I jest też taki budyneczek, w którym mamy kuchnię, więc jakby coś na szybko zawsze można ugotować ciasto. Widzimy, o właśnie, dzisiaj Festiwal Miłości i już się nawet rozpoczął, więc szybko musimy tutaj przejść przez następne okolice i się właśnie na niego wybrać. Mamy również bar, więc można zawsze zatrudnić miksjologa, żeby podawał drinki. Jest miejsce, żeby goście usiedli, porozmawiali, ogrzali się przy kominkach na przykład. Na górze jest, widzicie, również sztaluga, jest gitara, jest nawet łazienka, tutaj na dole też jest, są toalety, więc wszystko jest, co byśmy potrzebowali. Jak wyjdziemy tutaj z przodu, a więc to już nie jest część parceli, również tutaj mamy aż czasami trzy albo właśnie cztery stoiska z jedzeniem, więc naj-, najczęściej mamy tutaj przeróżnego rodzaju właśnie budeczki z jedzeniem. Akurat żywy posąg tutaj jest, więc który możemy poobserwować. Również mamy te miejsca na plakaty. Jak pójdziemy w prawą stronę, to mamy taki mały niby parczek. Tu, tu, tu jest również, e, na, w okolicach są poukrywane różne takie kamienne, bym powiedziała, płyty, z których możemy różnego rze-, rzeczy się, różnych rzeczy się dowiedzieć. E, jak pójdziemy w lewo, mamy kolejny, tutaj bym powiedziała, taki mini plac zabaw, jest kosz, jest tutaj zjeżdżalnia do zabaw dla dzieci. Dalej jak pójdziemy tutaj w głąb, mamy również bar ukryty, więc proszę bardzo, który nie jest częścią parceli, bo to już jest poza parcelą, więc tutaj zawsze to będzie, obojętne czy zmienicie polanę San Myshuno czy nie. Mamy tutaj małe jeziorko, gdzie możemy łowić ryby, ale dalej jak tutaj pójdziemy, to tutaj już znajdziemy miejsce do łowienia ryb i nawet znajdziemy tutaj również łazieneczko. O, o tych właśnie tutaj, e, posągach, tablicach mówiłam, że one są tutaj poukrywane wokół właśnie parceli centralnej, bym powiedziała. I tak wygląda, mniej więcej prezentuje się cała, e, polana San Myshuno z takim pięknym właśnie widokiem na miasto, proszę bardzo. O, na tabie to bardzo ładnie widać, jak, jaki widoczek mamy właśnie tutaj z polany. Dość duża okolica wokół samej polany i jest tutaj naprawdę, e, co robić i naprawdę można nawet z dziećmi przyjść i się pobawić, albo tak jak mówię, e, podejść tam do baru na przykład, tam zawsze jest jakiś miksolog, więc zawsze tutaj miksologa jakby co znajdziemy, żeby móc co zrobić i też piękne miejsce do ślubów, ale oczywiście jak coś, to można tutaj postawić jakąś własną parcelę, może lepiej urządzoną i przygotowaną właśnie pod śluby. A teraz idziemy szybko na kolejną dzielnicę, już przedostatnią i za chwilę zwiedzimy sobie oczywiście dzielnicę mody podczas Festiwalu Miłości. A teraz do tej najbogatszej dzielnicy położonej w chmurach idziemy. I jesteśmy. A, komputer gdzieś zostawił oczywiście Robert. Na szczęście teleportowało go nam do wyposażenia. Tutaj mamy siłownię. Ta siłownia jest standardowa, plus to, że ma jeszcze tutaj oczywiście kosz do grania w koszykówkę, no jak żeby inaczej. A tak jak mówiłam, ta dzielnica jest położona tak naprawdę w chmurach, bo jak widzicie tutaj nic nie ma, więc powiedzmy to jest taki dziedziniec pomiędzy, bym powiedziała, wieżowcami. Halo, o właśnie, tutaj mamy kilka wieżowców i to powiedzmy jest taki mały dziedziniec pomiędzy tymi wyższymi partiami wieżowców tak naprawdę, więc proszę bardzo, tam do dołu mamy jeszcze mnóstwo tutaj miejsca. Tutaj czasami można w tych tunelach pod spodem zobaczyć, jak się przechadzają simowie. Tutaj stąd widać. O, tutaj widać stąd, że tu na tym dolnym piętrze czasami się różni simowie przechadzają, więc tutaj, czy simowie, tak naprawdę atrapy simów się tam przechadzają, więc jakby coś to jest takie dwupiętrowe, a nie tylko jednopiętrowe.
Tutaj właśnie pojawia się zawsze jakaś, bym powiedziała, budka. Tym razem jest to budka z babeczkami tutaj. Również tutaj można na przykład zobaczyć ludzi protestujących. Zawsze mamy właśnie również miejsce do występowania, toaletę i tu mamy mównicę, więc jeśli wasz sim polityk potrzebuje mównicy, to warto tu przyjść, bo tutaj jest i można wygłosić sobie przemowę, jeśli się chce. E, tutaj w okolicach są różne również bańki, więc tutaj proszę bardzo, tu również można znaleźć plakaty, można znaleźć również pudła z tymi bańkami. Tutaj również mamy małe ognisko, proszę bardzo. I oczywiście mamy wieżowce, z które, w których można mieszkać, więc tutaj po, po, po różnych stronach, proszę bardzo, jeden, drugi, trzeci, czwarty, trzeci, czwarty. O, proszę bardzo, więc mamy cztery. Na jednym z nich jest właśnie penthouse, o którym mówiłam wcześniej. E, proszę bardzo, o, tutaj się znajduje, nie, tu, tutaj się znajduje w tym momencie teraz bar, a penthouse się znajduje, żebym ja go tu znalazła. Nie, to nie w tej dzielnicy penthouse, przepraszam, to w dzielnicy mody, tu mamy tylko drogie mieszkania, przepraszam, pomyliło mi się, szukałam tego ikonicznego wyglądu właśnie tego penthouse'u, ale oczywiście, że to nie tu, to nie tu. To w tej ostatniej dzielnicy oczywiście wybieramy się na Festiwal Miłości i zabieramy naszą miłość, no bo jak żeby inaczej, musimy sobie poromansować na Festiwalu Miłości. O, i jesteśmy, jak zawsze idziemy na Festiwal Miłości czy na Zlot Zapaleńców, to zawsze nas tutaj ładuje do tej właśnie parceli publicznej, czyli Planeta Miód Malina, czyli bar karaoke. I jeśli chodzi o penthouse, to on jest tutaj, proszę bardzo, to jest ta parcela, więc jakby coś zawsze możemy ją wyrównać. O, proszę bardzo, tu na samej górze mamy ten apartamentowiec, który możemy zrównać i całkowicie przebudować na własną modłę, więc jakby coś, ale oczywiście mamy mieszkania w pozostałych bloczkach, więc jakby coś można tu również mieszkać w bloczkach, więc nie ma tego złego, więc proszę bardzo, jeden i drugi apartamentowiec również tu są. To jest też tak jakby troszeczkę podniesione, podwyżone, jak widzicie, więc tutaj nie jest całkowicie, bym powiedziała, na ziemi. Pod spodem mamy tory również, którymi czasami przemyka kolejka, więc tutaj mamy co oglądać. Mamy również widoki na różnego rodzaju tutaj, bym powiedziała, plakaty i billboardy, więc tutaj piękny widok, o, tam na przykład Penny Pizzazz jest na, na plakacie. Więc mamy piękne tutaj widoki również na miasto wokół i piękne San Myshuno w okolicy, proszę bardzo. Więc same tutaj bym powiedziała apartamentowce, kolejny plakat Penny Pizza tym razem na tak naprawdę prawie cały wieżowiec, więc mamy mnóstwo tego. I oczywiście również tutaj można znaleźć plakaty, kule śnieżne i tego typu rzeczy. Mamy tutaj również toaletę. Normalnie, gdy nie ma festiwalu, tutaj to również można znaleźć ze dwie budki właśnie z jedzeniem i właśnie czasami miejsce do występowania, więc warto tutaj czasami przychodzić. Oczywiście, gdy mamy festiwal, to, ta, to to miejsce się po prostu zmienia i tutaj mamy właśnie Festiwal Miłości oraz zlot zapaleńców. Zaś w, nie powiedziałam, w Targu Smaków mamy tam Festiwal Smaków oraz mm, targ, pchli targ, o, tak to się nazywa. Więc jakby coś, jesteśmy na Festiwalu Miłości, więc proszę bardzo, tego normalnie tutaj nie ma, a podczas Festiwalu Miłości na przykład mamy tutaj łuk, żeby jeśli mamy, jeśli jest, ma, jesteśmy z kimś zaręczeni, możemy wziąć tutaj ślub. Również mamy tutaj miejsca do wypicia specjalnej herbatki, proszę bardzo, i sobie może razem wypijemy. Jest tutaj również guru miłości, którego możemy zapytać o mądrości różnego rodzaju, na przykład zapytać o nasze przeznaczenie w sferze uczuciowej. Mamy również możliwość czegoś z jedzenia orientalnego, to zawsze jest ta budka tutaj. I również mamy możliwość kupienia festiwalowych suwenirów, można powiedzieć, pamiątek oczywiście, festiwalowe obiekty oraz festiwalowe t-shirty. Tutaj dodatkowo mamy również kwiatki, a więc możemy sobie zebrać. Na targu smaków, gdy jest festiwal smaków, tam są normalnego rodzaju krzewy, a więc tam można pomidory, marchewki zebrać, takiego rodzaju rzeczy, a tu możemy kwiatki, na przykład róże, tulipany mamy na przykład tym razem chryzantemy, smoczy owoc, proszę bardzo, nawet jest kwiat lilii, kolejny kwiat lilii, tutaj co ja jeszcze widzę, stokrotki widzę, kolejne chryzantemy. Czasami można znaleźć różne ciekawe rzeczy, proszę bardzo, więc tutaj czasami się nawet kwiat bonsai trafia, więc proszę bardzo. Tutaj mamy również możliwość malowania obrazów i ich wystawiania na sprzedaż, jeśli chcemy, więc od razu możemy malować i sprzedawać. Również na Festiwalu Miłości można sprzedawać. Choć na horyzoncie majaczą pokusy, minie jeszcze wiele księżyców, zanim spotkasz swoją prawdziwą miłość. O nie! Czy to oznacza, że nasza wybranka, która z nami tutaj przyszła, która gdzieś mi, o proszę bardzo, syrenka, nie jest naszą prawdziwą miłością? O nie, o nie, to znaczy, że nie możemy poddać się emocjom i na przykład się oświadczyć, czy coś takiego. Nie, musimy najpierw poprosić o zostanie dziewczyną, ale na przykład jest coś takiego, że właśnie jeśli ktoś jest twoim już właśnie chłopakiem czy dziewczyną, to właśnie można się oświadczyć na festiwalu miłości. Właśnie jest taka specjalna interakcja, żeby właśnie oprócz zadeklarowania uczuć w, gorą- w gorącym przypływie chwili, pod wpływem chwili się po prostu oświadczyć. Ale opiszmy może jej sen o flirtowaniu. Tak jak mówię, również można tutaj wziąć ślub pod, pod łuczkiem, jeśli chcemy. Jak oczywiście skończy na, skończymy ślub, to oczywiście również pójdą w górę fajerwerki. Zresztą pod koniec festiwalu również zostaną fajerwerki wystrzelone, więc tak pokrótce właśnie ta ostatnia dzielnica, która właśnie tutaj jest. Jedyne, co mogę powiedzieć o planecie Miód Malina, to to zło. Tutaj nigdy nie można z nikim w duecie śpiewać, a jak już to tylko z, powiedzmy, o widzicie, z, z, z tym, z barmanem oraz z jedną osobą siedzącą przy barze. Nie wiem, dlaczego nigdy nie mogę śpiewać tutaj w duecie z simami, z którymi przyjdę. Zresztą jak tutaj ostatnio byłam moją simką podczas zimy, to tutaj na tym parkiecie był śnieg, bo tu normalnie została zrobiona ta parcela tak, że zostało, że została usunięta podłoga, tak żeby tutaj była tak jakby podest i żeby jaka, taka scena była, to tutaj usunięto podłogę, więc tutaj jakby nie ma podłogi, więc jest jakby na ziemi, <laughs> więc na, a na ziemi leży śnieg, więc tutaj miałam właśnie śnieg w, w mojej prywatnej rozgrywce, jak właśnie byłam tutaj zimą, w nieprzerobionej właśnie tej parceli, więc taka ciekawostka a propos pór roku i właśnie planety Miód Malina, proszę bardzo, więc tutaj mamy również, jak widzicie, cały czas się simowie sypią płatkami. Również oczywiście simy właśnie z miasta tutaj przyjdą i będą tak ubrani bardziej, bym powiedziała, romantycznie, biało, różowo. Jak widzicie, normalnie pani... Halo, pani... Pani, to jest pani Langrabowa, tak? O właśnie, pani Langrabowa takich ubrań w ogóle nie ma dobranych, a na Festiwalu Miłości tak postanowiła przyjść ubrana, więc nie zdziwcie się, jak wasi simowie z innych rodzin tutaj przyjdą ubrani w jakiś zupełnie inny sposób. Jak mogliście zauważyć, ten Festiwal Miłości trwa do pierwszej w nocy, więc po pierwszej zacznie się on zbierać i powoli te tutaj obiekty zaczną znikać, więc jeśli przyjdziecie tutaj o drugiej, to tutaj już nic nie będzie. Dodatkowo, jeśli ktoś mieszka właśnie w, w tej okolicy, to niestety w trakcie trwania festiwalu nie działa super szybkie trzecie tempo. Więc zwykłe trzecie tempo działa, ale to super szybkie, gdy nasz sim śpi albo jest w pracy, to podczas festiwalu to super szybkie tempo nie działa. Więc maksymalnie możecie być na trzecim tempie, a nie na tym super szybkim tempie. Niestety nie wiem, dlaczego tak działają festiwale, ale niestety tak działają. A więc wszyscy simowie mogą spać w domu, albo może ich nie być, a wy i tak będziecie skazani tylko na trzecie tempo. Więc niestety taki mały minusik, jeśli chodzi o mieszkanie właśnie w mieszkaniach. Oprócz tego, że oczywiście mamy hałaśliwych sąsiadów, oprócz tego, że właśnie Mamy różne cechy parceli, czasami negaty-, negatywne, których nie możemy usunąć. To również właśnie taka cecha z tymi niestety festiwalami. Ale oczywiście na przykład w zamożnych przedmieściach nie ma festiwali, więc jeśli tam takich negatywnych skutków nie odczujecie, więc o tym też warto pamiętać. Ale tutaj pożegnam się z Wami. Myślę, że to był taki dokładny przejazd po właśnie San Myshuno. A w następnym odcinku oczywiście pojedziemy do Del Sol Valley, bo będzie niedziela i będą ryki i zobaczymy, czy nasz Robert otrzyma ryka, więc jestem ciekawa, czy mu się uda, czy nie, ale to oczywiście w następnym odcinku za tydzień i to będzie mój pierwszy odcinek na kanale, który wyjdzie już po aktualizacji czerwcowej, więc zobaczymy, jak tam wszystko będzie grało i czy wszystko będzie dobrze działało, więc mam nadzieję, że będziecie go oglądać. Przypominam, że oczywiście na kanale cały czas trwa również seria sto dzieci we wtorki oraz w soboty, więc serdecznie, serdecznie zachęcam do oglądania i przypominam, że w najbliższą sobotę, czyli trzydziestego maja, na moim kanale będzie live, więc o godzinie szesnastej, więc też Was serdecznie na niego zachęcam, więc dziękuję za oglądanie jeszcze raz i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!